No wiecie, MacDonald? Jeszcze nie. Co Kurwa, no odpierdalaj coś. A no, jest? No nie. Kierwona Blanka na stoliku. ja. Dzień dobry, proszę pana. Kaj, Co ty na to? Jak na mleko? A jak to było? Dawid siedzi i. i wpierdala. Ale jak to było? Dawid siedział. A jak Dawid do Jukrowy? Tak. Macie Drążowski kiedyś mu to pokazał i teraz cały czas żebym żeby mu to pokazał. Już. Nie czubować. Mm -hmm. Mm -hmm. Nie czubować. Dobra, stąd. Dobra, dobra.